Hej kochani, robimy dzisiaj unboxing Labubu podróbki, no bo nie kupowałam oryginału, bo są one drogie, a jednak podróbki są wiele tańsze i wyglądają prawie że tak samo. Mam już tutaj dwa Labubu z tej trzeciej serii. Ym, trafił mi się Secret i ten fioletowy. Yy, to też nie są oryginały, to są podróbki, ale je bardzo kocham. Może i nie wyglądają jakoś najlepiej, ale je bardzo kocham. Dobra. Przechodzimy teraz do tego Labubu. Otwieramy to tak fajnie. Oj, no fajnie to się nie udało. Yy. A, ogólnie chciałabym bardzo tego Soy Milk albo Litchi Berry. M- Mi się one tak podobają, to są moje jakby najulubieńsze, bardzo bym je chciała. Z tej serii nie mam jeszcze żadnego, dlatego bardzo bym chciała al- z któregoś z tych dwóch. Dobra, otwieramy. Weź się ładnie otwórz, kurde no. Nie otworzy się ładnie, no trudno. Okej. No trudno już. Mamy już piękne, nasze piękne Labubu. Dobra. Zamykam oczy. Zamykam oczy i otwieramy. Oj, coś, coś nie idzie. A czemuż to? Dobra. Zobaczcie, czy będę zadowolona. Okej. Teraz ja sprawdzam. E, e, coś się z tym stało. Co się z tym stało? Okej. Fajnie. Jakby... Co to jest? No nie wierzę po prostu. Co to jest? Co oni tu dali? Mój brat jakoś miał coś takiego i tak ładne wylosował niebieskie. No dobra. No trudno, może jakoś to naprawię. Zostawcie suby z dzwoneczkiem, łapki w górę i piszcie w komentarzach, czego następnego mam robić unboxing. Pa!